Szanowni Państwo, 15 marca obchodzimy Światowy Dzień Konsumenta, co stanowi doskonałą okazję do przedstawienia aspektów ochrony prawnej konsumenta. Tytułem wstępu chciałbym podkreślić, iż temat świadomości prawnej konsumenta, w tym regulacje dotyczące ochrony praw i obowiązków konsumenta, mają niezwykle istotne znaczenie. W zasadzie codziennie bowiem występujemy jako konsumenci, będąc stroną w konkretnych umowach. Warto mieć na uwadze, iż ideą powstania przepisów regulujących prawa i obowiązki konsumenta było to, ażeby chronić jednostkę słabszą w relacji z profesjonalistą. Przepisy regulujące prawa i obowiązki konsumentów mają charakter przepisów bezwzględnie wiążących. Nie możemy ich wyłączyć bądź ograniczyć w drodze umowy. Szanowni Państwo, wprowadzony praktycznie rok temu, bowiem 15 marca 2020 roku stan epidemiczny przyczynia się wciąż do rosnącego lęku o zdrowie oraz obaw o dostęp do podstawowych produktów spożywczych. Zatem niestety sprzyja także to nieuczciwym działaniom przedsiębiorców. W efekcie nierzadko przedsiębiorcy wprowadzają konsumentów w błąd, informując, że oferowane produkty mogą chronić przed chorobą lub znacząco zawyżają ceny produktów higienicznych czy też spożywczych. W związku z tym zachęcamy Państwa do tego, aby zachować konsumencką rozwagę i próbować dokonywać wyborów poszczególnych produktów z dostatecznym rozeznaniem. Pamiętajmy, że oprócz szczepionki nie ma powszechnie dostępnych produktów, które chronią przed koronawirusem. Uważajmy zwłaszcza na oferty promowane przez osoby podszywające się pod urzędników, lekarzy, ekspertów, przedstawicieli instytucji międzynarodowych czy też renomowanych instytutów badawczych. Ci, których zadaniem jest zwalczanie pandemii, są w szpitalach i pomagają potrzebującym. Na pewno nie dzwonią do nas i nie wysyłają maili z ofertą zakupu. Oszuści mogą się także podszywać pod osoby, które mają koronawirusa i potrzebują pomocy, albo dzięki cudownemu specyfikowi już go nie mają, bowiem zostały uzdrowione. Na tę chwilę, drodzy Państwo, nie jest znane żadne superlekarstwo na wirusa, a jedynym powszechnie znanym sposobem ochrony przed wirusem jest szczepionka. Zadbajmy zwłaszcza o starszych konsumentów, naszych rodziców, dziadków, sąsiadów. Oni są szczególnie narażeni na różnego rodzaju sztuczki marketingowe odbiegające od zasady uczciwości kupieckiej. Ograniczona wciąż normalność przyczynia się jednocześnie do wzrostu zainteresowania ofertą sklepów internetowych. Wiele z nich kusi obecnie specjalnymi zniżkami, darmową dostawą oraz wydłużeniem prawa do zwrotu towaru. Przypominam, że robiąc zakupy przez internet należy zachować szczególną ostrożność. Drogi konsumencie, pamiętaj, sprawdź opinię o sprzedawcy. Przeczytaj dokładnie regulamin obowiązujący u danego sprzedawcy. Sprawdź całkowity koszt towarów, to znaczy cenę i koszty wysyłki.
Dowiedz się dokładnie, jaki jest termin realizacji zamówienia i w jaki sposób możesz odstąpić od umowy. Sprawdź dane kontaktowe, adres, telefon przedsiębiorcy, który prowadzi określony sklep internetowy. Zachowaj w pamięci komputera dane sprzedawcy, ofertę i kopię zamówienia. Pamiętajmy, konsument, który zawarł umowę na odległość lub umowę poza lokalem przedsiębiorstwa, ma prawo odstąpić od niej bez podawania przyczyny w terminie 14 dni. Jest to tak zwane prawo do namysłu, umożliwiające kupującemu zapoznanie się z towarem i rozważenie racjonalności zakupu. Nikt nie może pozbawić konsumenta tego prawa. Do zachowania terminu wystarczy jedynie wysłanie oświadczenia przed jego upływem. Nie ma znaczenia to, że sprzedawca otrzyma je po upływie terminu. W praktyce odstąpienie od umowy wykonujemy w drodze pisemnego oświadczenia, którego nie musimy uzasadniać. Pamiętajmy, iż na terenie poszczególnych miast działają rzecznicy konsumentów, do których zadań należy m.in. zapewnienie bezpłatnego poradnictwa konsumenckiego, informacji prawnej w zakresie ochrony interesów oraz występowanie do przedsiębiorców w sprawach ochrony praw i interesów konsumentów. Zapraszamy także do śledzenia strony Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, gdzie na bieżąco aktualizowane są informacje dedykowane konsumentom. Wierzymy, że edukacja konsumencka przyczyni się w sposób znaczący do obniżenia skali łamania praw konsumenckich w naszym kraju. W przypadku naruszenia Państwa praw zachęcamy serdecznie do konsultacji prawnej w punktach nieodpłatnej pomocy obsługiwanych przez Stowarzyszenie DOGMA. Dziękuję bardzo.